Siemka, tu ThrashingMad, witam w kolejnym odcinku Mega Kampanii. W poprzednim odcinku pod silnym naciskiem papieża nasz władca zniósł w Polsce wolną inwestyturę. Wykorzystał on także rozdrobnienie wśród pozostałości pogańskich Słowian połabskich, najpierw podbijając pomniejsze plemiona Ranów i Warnów, a także nieco później wykorzystał on udane powstanie pogańskie przeciwko Rusi Kijowskiej, zajmując terytorium Braniboru. Tym samym Masław zdołał zgromadzić już na tyle dużo terytorium na Pomorzu i Połabiu, by utworzyć nowy tytuł królewski. Jednakże plany te pokrzyżowała inwazja pogańskich Litwinów z północnego wschodu. Okej, tak więc wracamy do naszej rozgrywki. Jak widzicie, Litwini powołali już swych własnych wojów, tak więc robimy tak samo. No i ponieważ walczymy z przeciwnikami religijnymi, to raz jeszcze wezwiemy na pomoc zakon Joannitów. No i zbierzmy naszą armię w Kaliszu. No i co ciekawe, nie jest to tym razem wojna o podłożu religijnym. No po prostu władca Litwy Stegut chce tylko powiększyć swoje terytorium, zajmując północną część Mazowsza. Okej, nasza armia dowodzona przez króla Masława II, a także przez wielkiego mistrza zakonu Joannitów Żana, zebrana w Kaliszu. Mamy ponad 13 tysięcy ludzi, w tym aż 1,5 tysiąca ciężkiej jazdy. Okej, tak więc skierujmy naszą armię do Płocka, tak aby odeprzeć ewentualny atak Litwinów. Okej, z Jaćwieży nadchodzi już armia litewska, która całe szczęście jest mniej liczna niż nasze siły, ponieważ liczy około 9000 wojów. Okej, dochodzi do bitwy pod Pułtuskiem. Wygląda na to, że Litwini mają wsparcie bułgarskich najemników i w tej chwili obydwie strony prowadzą potyczki i się ostrzeliwują. No i już w tej pierwszej fazie bitwy nasi wojowie zdołali zabić znaczącego możnego po stronie litewskiej. Okej, na flankach zakończył się ostrzał. Na lewym skrzydle nasz król prowadzi szarżę kawalerii przeciwko bułgarskim najemnikom, a na prawej flance piechota Joannitów broni się przed szarżą kawalerii litewskiej.
Zwarcie jednak dobiegło końca. Szale przychyliła tutaj chyba nasza przewaga w ciężkiej jeździe, której Litwini nie posiadają, i ich armia rzuciła się do bezładnej ucieczki. Mamy całkiem dużo także i lekkiej jazdy, która w tej chwili dziesiątkuje uciekinierów. No i mamy decydujące zwycięstwo. Straciliśmy zaledwie 1300 wojów, a straty litewskie to niemal 6000 ludzi. Okej, tak więc ścigamy uciekinierów do Galindii. No i raz jeszcze mamy zwycięstwo. Kontynuujmy więc pościg do pruskiej Skalowii. I tym samym pozostałości głównej armii litewskiej zostały starte w proch. Skierujmy się więc do Jaćwięży, aby pokonać znajdującą się tu niewielką armię Prusów. I oni także zostali rozbici. Tak więc do zwycięstwa w całej wojnie już dosłownie niewiele nam brakuje. I myślę, że zdobycie jednego czy dwóch litewskich grodów powinno zmusić Steguta do zaakceptowania porażki. Tak więc połączone siły polskie i szpitalników przypuszczają szturm na Łuck. Gród ten został wzięty bez większych strat i tym samym litewska inwazja została powstrzymana. No i pokonany Stegut straci mnóstwo prestiżu, będzie zmuszony do zapłacenia astronomicznie wysokiego trybutu w wysokości niemal 700 sztuk złota. No i osłabieniu ulegnie autorytet bałtyckiego pogaństwa. Nasz władca zaś poza złotem zyska także sporo prestiżu i pobożności. No i okazuje się, że potężny cios, jaki zadaliśmy Litwinom, prawdopodobnie zachwiał autorytetem władzy Steguta, który zmuszony jest w tej chwili odpierać dość niebezpieczną rebelię. Ale nieco dalej na wschód mamy dość niepokojącą sytuację, ponieważ cały czas rośnie potęga pogańskiej Rusi Nowogrodzkiej. No i prawosławna Ruś Kijowska coraz to wyraźniej ulega pogańskim sąsiadom z północy. No i bardzo niepokoi to naszego pobożnego króla, który zapewne chciałby odwrócić tą tendencję. Zarządzanie liczbą służbą w naszym grodzie w wielu aspektach przypomina zarządzanie państwem. Jest wiele obowiązków do wykonania i sprawianie, aby wszystko to przebiegało sprawnie, jest niezłym wyzwaniem. Masław spędził nieco czasu reorganizując swą siedzibę i tym samym jego umiejętności zarządzania uległy poprawie.
No i ponieważ otrzymaliśmy mnóstwo złota w trybucie od pokonanych Litwinów, to możemy dokonać czegoś wielkiego, a więc koronować Masława na króla Pomorza i Połabia. Dzięki temu poprawimy nasz prestiż, a także zyskamy prawa de jure do należących do tego tytułu ziem. I świetnie, Masław jest w tej chwili królem zarówno Polski, jak i Pomorza. Nasz król właśnie się dowiedział, że sporej wielkości ogród położony niedaleko jego ogrodu jest w strasznym nieładzie. Tydzień temu jeden z naszych dworzan zgubił się w tej dziczy i odnalazł się dopiero po 2 dniach. No i rozwiązanie tego problemu z ogrodem byłoby świetnym projektem, dzięki któremu nasz władca mógłby jeszcze bardziej poprawić umiejętność zarządzania. No pewnie, spróbujmy. Aha, no i jak widzicie, nasz władca zmienił swój herb, na którym w tej chwili widnieje zarówno biały orzeł piastowski, jak i pomorski gryf, co reprezentuje jego władzę nad obydwoma królestwami. Na naszym dworze pojawił się żydowski wygnaniec, zbiegający przed prześladowaniami w innych częściach Europy. No i czas, który spędził za granicą, obdarzył go wieloma koneksjami i z tego powodu jest on bardzo zdolnym dyplomatą. I świetnie sprawdzałby się on w naszej królewskiej radzie. Okej, zobaczmy. No i faktycznie jest on bardzo uzdolnionym dyplomatą, ale nasz fanatyczny król chyba nie zaprosiłby do Rady Królewskiej innowiercy. Dlatego też nie skorzystamy z jego talentów. Razem ze swymi ogrodnikami nasz król przeprojektował ten ogród, tak aby można było go bardziej ogarnąć. Masław zorganizował wykopanie z małego systemu kanałów, tak aby rośliny były zawsze nawodnione. Wszystkie chwasty zostały wyrwane, a labirynt żywopłotu ma w końcu prawdziwe wyjście. Usunięto także szkielecie pozostałości, które odnaleziono w martwym końcu tego labiryntu. Okej, świetnie, nasz władca zyskał aż 2 punkty zarządzania, a także cechę charakteru ogrodnik, która jeszcze bardziej poprawia tą umiejętność. Tym samym Masław spełnił swoją ambicję. No i pozostała jeszcze tylko poprawa jego znajomości intryg, ponieważ jest to jego najsłabsza umiejętność.
Jak już wcześniej mówiłem, naszego króla bardzo niepokoi wzrost potęgi Rusi Nowogrodzkiej. No zwłaszcza, że cały czas podbijają oni chrześcijańską Ruś Kijowską. No między innymi w tej chwili obydwa te państwa są w stanie wojny. No i w wojnie tej Ruś Kijowska oczywiście przegrywa. No i wobec tego nasz władca decyduje się dokonać interwencji. I wypowiada on świętą wojnę o Wołyń, a konkretnie o prowincję brzeską, ponieważ kontrolujemy już Włodzimierz Wołyński. Okej, tak więc wojna wypowiedziana, zwołajmy więc nasze wojska, no niestety wciąż nieco osłabione po ostatniej wojnie z Litwinami. No możemy jednak jeszcze raz wezwać naszych zaufanych sojuszników, a więc zakon szpitalników. No i posiadając bardzo duże rezerwy złota, wynajmiemy także białą kompanię najemników. No i zbierzmy naszą armię w Sandomierzu. Masław został obezwładniony przez porywaczy, którzy upewnili się, że nie może on krzykiem wezwać pomocy, wciskając brudną szmatę w jego usta. Jednak całe szczęście nie zdołali oni daleko go zaciągnąć, ponieważ śląski książę Witosz II i gwardziści zdołali oswobodzić króla i pochwycić porywaczy. A niech to w tej bardzo trudnej sytuacji na początku wojny, dzięki Bogu pomógł nam tu nasz zaufany wasal, a więc książę śląski. No jest on także teściem naszego syna i następcy Mieszka. No i właśnie co się tyczy naszego syna, to wygląda na to, że mamy w końcu wnuka i Mieszko doczekał się chłopca, któremu dał na imię Janko. Okej, nasza imponująca armia licząca 18,5 tysiąca ludzi zebrana w Sandomierzu. Tak więc ruszamy na ziemię brzeską. No i na razie nie będziemy kierować się w głąb ruskiego terytorium, tak aby szukać ich armii, ponieważ oznaczałoby to duże straty. I skupimy się na razie na zdobyciu celu tej wojny, a więc Brześcia. I spróbujemy jak najszybciej wziąć te graniczne grody szturmem. A, tylko że do Masława docierają kolejne dość niepokojące wieści, ponieważ pewien ambitny poszukiwacz przygód imieniem Wencel zbiera podobno armię, aby zaatakować nasze terytorium. A, to ciekawe. Wencel jest tengryjskim Węgrem. Jest on członkiem panującego tam rodu Arpadów i dworzaninem władcy Transylwanii. A, niech to, no tak więc no, będziemy musieli uważać. A tymczasem nasze siły mają już całkowitą kontrolę nad Brześciem. No i do zwycięstwa potrzebujemy jeszcze kilka wygranych bitew. Kieruję się więc do Turowa, ponieważ mamy tutaj niewielki oddział Rusinów. A jednak ci nam zbiegli.
Mamy jednak duże szanse, aby przechwycić sporą armię wroga w pobliżu Pińska. Okej, dochodzi do bitwy pod Łuckiem, gdzie mamy miażdżącą przewagę liczebną. No i bitwa oczywiście kończy się naszym całkowitym zwycięstwem. Idźmy więc za ciosem i spróbujmy pokonać kolejną niewielką armię wroga w Mińsku. I ona także została zmiażdżona. Tak więc nasz odważny król kontynuuje dość śmiałe i ryzykowne uderzenie w głąb terytorium wroga. No i mamy kolejne zwycięstwo pod Orszą. No pomimo tych zwycięstw ponieśliśmy już całkiem spore straty, a to głównie w wyniku walki podjazdowej, czy też chorób i braku zaopatrzenia. Jednak nasz władca kontynuuje wyprawę w głąb ruskiego terytorium. No, nasi zwiadowcy donoszą naszemu królowi o dość zagmatwanej sytuacji, ponieważ niektóre armie wroga walczą między sobą. Prawdopodobnie Rusini są w trakcie jakiejś wojny domowej czy też rebelii. A tymczasem docierają do nas także wieści z kraju, gdzie nasz biskup nawrócił ludność Rugi na katolicyzm. A niech to mamy kolejne niezbyt dobre wieści z kraju, ponieważ nasz wojewoda i syn Mieszko został poważnie okaleczony podczas dokonywania szkolenia wojskowego naszych chłopów. A, no i wygląda na to, że podobnie jak Masław, stracił on kończynę. Ach, no niedobrze, ponieważ będzie to oznaczało dość spory uszczerbek na zdrowiu naszego syna. No, na terytorium Rusi mamy cały czas zabawę w kotka i myszkę, ponieważ Rusini cały czas nam uciekają. A w kraju zmarł nasz główny dyplomata i wasal, książę Kujaw Uniedrog. Rządy przejął tam młody Wincenty, a na nowego dyplomatę mianujemy niezwykle uzdolnionego księcia mazowieckiego, a więc Czcibora. No niestety ta wielomiesięczna kampania na dzikim terytorium pogańskiej Rusi jest dość ryzykowna, ponieważ nasza armia cały czas topnieje. Tak więc nasz król potrzebowałby zwycięstwa i to szybko. Okej, pod Ostaszkowem zdołał on w końcu przechwycić dość sporą armię Rusi. Atak niestety jest nieco utrudniony, ponieważ nasi ludzie muszą przekroczyć rzekę Moskwę. No i pomimo przybyłych tutaj ruskich posiłków, bitwa kończy się naszym wielkim zwycięstwem. I to na tyle dużym, że oznacza to zwycięstwo w całej wojnie.
Zyskamy więc pobożność i prestiż, zwiększymy także autorytet Kościoła katolickiego, jednocześnie osłabiając autorytet słowiańskiego pogaństwa. No i upokorzony władca Rusi Cyryl straci prestiż i pobożność. My zaś oczywiście zyskamy pozostałości księstwa wołyńskiego, a więc ziemię brzeską. Okej, nasza mocno osłabiona armia wraca już do kraju. No i cóż, mamy już dość duże terytorium. I to na tyle duże, że możemy utrzymać nieco potężniejszą drużynę. Dlatego też rozwiązuję drużynę złożoną z lekkiej jazdy i w jej miejsce utworzymy nieco silniejszą, mieszaną drużynę składającą się ze 100 ciężkich kawalerzystów i 400 lekkich. No i będzie to zapewne dużo silniejsza formacja niż sama tylko lekka jazda. Możemy także utworzyć nowy tytuł, a więc Księstwo Wołynia. No i cóż, ponieważ prowincja brzeska leży na pograniczu chrześcijańsko-pogańskim, nasz władca decyduje się nadać tą ziemię naszym sojusznikom, a więc zakonowi rycerskiemu Joannitów. Przekazuje on więc tytuł władcy Wołynia wielkiemu mistrzowi szpitalników Żanowi. Tak więc ziemie tego zakonu są w tej chwili niezależne, ale mamy z nimi oczywiście bardzo dobre relacje. I miejmy nadzieję, że będą oni umacniali władzę chrześcijańską na tych ziemiach, a także szerzyli wiarę dalej na północ i wschód. A, niech to. Umiera syn Masława, Mieszko. No a przyczyną tego było jego kalectwo, którego doznał, przeprowadzając szkolenie wojskowe chłopów. Tak więc w tej chwili naszym bezpośrednim następcą nie jest już nasz syn, lecz wnuk Masława i syn Mieszka, zaledwie dwuletni w tej chwili Janko. No i proszę, mamy dość znaczące wydarzenie po drugiej stronie Bałtyku, ponieważ król szwedzki przyjął chrzest. Tak więc prawdopodobnie era wikingów powoli dobiega końca. Okej, kolejna połabska prowincja, a więc Łączyn, także została nawrócona. No i ponieważ Rugia także została ochrzczona, no to przenieśmy naszego biskupa do Braniboru. Ach, no i ten niejaki Wencel chce zrealizować swe zapowiedzi i ogłasza właśnie inwazję Małopolski. No niestety znowu jesteśmy dość mocno osłabieni po wojnie z Rusią. No pytanie tylko, jakimi siłami będzie dysponował ten Węgier. Okej, tak więc zwołuję nasze wojska i zbierzmy je w głębi kraju. Niestety nie stać nas na wynajęcie najemników. No ale cóż, ponieważ Wencel jest tengrystą, to jest także przeciwnikiem religijnym. I dzięki temu możemy raz jeszcze wezwać naszych sojuszników, a więc zakon braci Joannitów.
No i nasi zwiadowcy w przełęczach karpackich donoszą nam o dość imponującej armii Wencela. Kieruje się ona właśnie ze Spiszu do Sącza i liczy niemal 12 tysięcy wojowników. No, mamy delikatną przewagę liczebną, ale czy to wystarczy? No, bo przy wyrównanych siłach wynik bitwy może być często nieprzewidywalny. Okej, nasza armia zebrana. Mamy chyba nieco szczęścia, ponieważ Wencel rozdzielił swoje siły. Jednak gdy dotarły do niego wieści o ruchu naszych wojsk, no to raz jeszcze dokonuje ich połączenia. Tak więc kierujmy się na początek do Cieszyna. Okej, Wencel usiłuje wziąć szturmem Sącz. Tak więc spróbujmy mu w tym przeszkodzić i skierujmy tam naszą armię. No niestety Wencel zdobył ten gród i kieruje się na nasze pozycje w Cieszynie. Tak więc myślę, że na niego tu poczekamy, tak aby ewentualnie zyskać przewagę broniącego się. Okej, dochodzi do bitwy pod Jabłoskowem. No i cóż, mamy niewielką przewagę liczebną, mamy też więcej ciężkiej jazdy oraz defensywną pozycję na wzgórzach. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. I tym samym mamy miażdżące zwycięstwo. Straciliśmy zaledwie 1500 wojów, a straty Wencela to aż 9000 zabitych. Okej, ścigajmy uciekinierów do Sącza. Okej, mamy całkowite zwycięstwo. Tak więc inwazja Wencela została zniweczona i śmiałek ten w tej chwili gnije w naszym lochu. No jednak myślę, że raz jeszcze duży wpływ na nasze zwycięstwo miało tutaj wsparcie naszych sojuszników Joannitów. Masław ma już 66 lat i ciekawe, jak długo jeszcze będzie rządził, ponieważ jak na razie jest to bezdyskusyjnie najlepszy polski władca. No ale o tym przekonamy się dopiero w następnym odcinku, na który zapraszam.